Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś znów widzimy się w domu. Zauważyłem, że odcinek ze żniw u Michała bardzo pozytywnie się przyjął i widzę, że odcinki rolnicze to są, można by powiedzieć, takie numer jeden wśród najczęściej oglądanych odcinków. Oczywiście vlogi też, ale zauważyłem, że te rolnicze pną się jakby wyżej w tych kryteriach, co też bardzo mnie cieszy. Ogólnie bardzo mnie cieszy, jak wszelkie odcinki oglądacie, ale również te rolnicze także, bo zauważam, że one się pną ku górze, więc oby tak dalej. A dziś porozmawiamy sobie o temacie, którym mówiłem w odcinku o Corsie, gdzie opowiadałem, gdzie prezentowałem. Ja będę do Was mówił, sobie otworzę coś do picia. O skrzyni biegów. Dziś pomówimy sobie o skrzyni biegów automatycznej, czyli dokładnie tak jak jest zamontowana w Corsie. I tak, opiszę Wam, ogólnie o Corsie opisywałem Wam swoje wrażenia po powrocie z Gdańska, po powrocie z nadmorza. A dziś Wam opowiem to o skrzyni automatycznej, o swoich odczuciach z nią, o tej konkretnej skrzyni automatycznej. Jeśli dobrze jest podany jej kod na stronie internetowej, gdzie MyOpel, gdzie jestem zarejestrowany, gdzie mam zarejestrowaną swoją Corsę, jest to skrzynia Aisin 8G30 Gen 4. Taki kod tej skrzyni. Mam nadzieję, że jest właściwy, bo tam na tej stronie jest podana wersja samochodu Enjoy, a to jest wersja Edition, więc nie wiem, czy to pomyłka, czy to w ogóle całkowity błąd strony, więc mam nadzieję, że i kod skrzyni jest podany prawidłowo. Jak się tą skrzynię użytkuje? Może przejdę do tego. Mógłbym za to, że skrzynię użytkuje się fenomenalnie i na tym zakończyć odcinek. Lecz tutaj zagłębię się trochę w większe szczegóły. Biegi zmieniają się praktycznie niewyczuwalne. Redukcje są wyczuwalne przy obciążeniu, bo teraz jak samochody są projektowane, że skrzynia automatyczna zrzuci bieg niższy, gdy tam czujniki wszelkie przy silniku dadzą sygnał komputerowi, że obciążenie silnika wynosi 100%. Nie zrzuci wcześniej, bo to chodzi o tą ekologię. Więc jak silnik ma obciążenie 100%, to wtedy zrzuca, czyli jak jest konkretna góra i tak auto, to wtedy dopiero zrzuci, no to wtedy tak lekko szarpnie. Ale to nie jest żaden błąd, tylko no, może błąd, może nie błąd, no ale po prostu przy przeciążeniu chcąc zrzucić na ten bieg niższy, gdy wszystko jest tam naprężone bardzo mocno, no to jednak te siłowniki, które przesuwają te Te zębatki, te biegi, to muszą się jednak wysilić, żeby wypiąć ten wyższy, a zapiąć ten niższy bieg. Więc wtedy wyczuwalne jest to szarpnięcie. Tak to nie jest wyczuwalne w żaden sposób. Biegi zmieniają się płynnie, dość szybko, jak na skrzynię hydrokinetyczną zwykłą, a nie jakieś DSG dwusprzęgłowe, więc to jest jak najbardziej ok. W ogóle co ciekawe, zauważyłem, że Aisiny mają ulokowane zupełnie inaczej miski niż inne skrzynie biegów ZF-a, czy jakiekolwiek inne skrzynie, bo te skrzynie mają ułożone miski poziomo, pod spodem, a Aisiny <laughs> mają pionowe miski, tak, tutaj od przodu, tak, otwieramy maskę i patrząc widzimy linię miski taką pionową. No może taka charakterystyka Aisina. I cóż mogę powiedzieć więcej o tej skrzyni? Jest tak zestopniowana, że żeby utrzymać niskie obroty, jednocześnie dobrą wydajność, no i mniejsze spalanie. Jest to 8-stopniowa skrzynia biegów, więc no ósmy bieg załącza się przy ponad 100 na godzinę, a że tutaj jeżdżę po okolicach, to dochodzi maksymalnie do siódemki, więc od czasu do czasu warto gdzieś wyjechać dalej, jakąś drogę szybkiego ruchu albo na autostradę, żeby przy około 110, 120, bo tak gdzieś wchodzi ósemka, żeby wrzucić bieg na ósmy, tak to dochodzi maksymalnie do siódemki i no jak na te ponad 5000 km, 5890 chyba 6, jeśli dobrze pamiętam, jest na tą chwilę zrobione, no to jest super. No, teraz przejdźmy do zasadniczej części, znaczy zasadniczej, do kolejnej części odcinka, czyli do tematu oleju w skrzyni biegów. Mnie przeraża to, jak ludzie stosują się do tych zaleceń, że w skrzyni nie wymienia się oleju. W skrzyni manualnej nie wymienia się oleju, w skrzyni automatycznej nie wymienia się oleju, bo tak Unia Europejska tutaj nam daje, że się nie wymienia. Producent tak mówi, że na rynek europejski się nie wymienia, czyli jak jest zalane, to nie ma konieczności wymiany i trzeba jeździć, dopóki się skrzynia nie skończy. No i potem trzeba kupić albo nową skrzynię, albo w konsekwencji nowe auto. To jest oczywiście nieprawda i w skrzyni każdej, zarówno manualnej, jak i automatycznej, należy zmieniać olej, a w szczególności w skrzyni automatycznej. Dlaczego? Z tego względu, że skrzynia automatyczna pracuje zupełnie inaczej niż skrzynia manualna. W skrzyni automatycznej panują dużo wyższe temperatury pracy niż w skrzyni manualnej, bo tam są silniki, siłowniki, wszelkie tam te sprzęgła, to wszystko się załącza, te zębatki się przesuwają, to wszystko wydziela ciepło.
Dużo większe niż w skrzyni biegów manualnej. Dodatkowo są elektrozawory, które z czasem, na przykład nie wymieniamy olej w silniku, gromadzi się nagar. W skrzyni też może gromadzić się taki nagar i elektrozawory mogą się przecinać. Jak się elektrozawory będą przecinać, to biegi będą albo nie będą wskakiwały, albo będą przeskakiwały o kilka, albo w ogóle dany bieg na przykład nie wskoczy, bo dany elektrozawór się zatnie pod wpływem tego nagaru. W skrzyni biegów automatycznej olej zużywa się szybciej. Szybciej czernieje, szybciej traci swoje właściwości. A dlaczego? Chociażby dlatego, że po pierwsze jest przypalany, bo jest dużo wyższa temperatura pracy są niż w skrzyni manualnej. Po drugie, do tego oleju gromadzą się no jakieś zawsze opiłki. W misce olejowej jest filtr, jest magnes, który te opiłki wyłapuje. Ale dlaczego olej jest między innymi czarny? Dlatego, że on zmienia kolor pod wpływem ścieralności elementów, pod wpływem ścieralności tarcz sprzęgłowych. Tam są resztki, mikroresztki tych tarcz sprzęgłowych, które są w skrzyni i one, tarcze sprzęgłowe, no ścierają się. Sprzęgło w manualu się ściera, w automacie też się ściera. Dodatkowo do tego temperatura i ten olej się szybciej zużywa. Więc dlatego trzeba go wymieniać. Na rynku amerykańskim jest jasno zaznaczone 60 do 80 tysięcy wymieniać olej. Na rynku europejskim nie ma potrzeby. Więc ja sobie postanowiłem i ja, i nie tylko ja, również wielu innych ludzi użytkujących automaty i którzy chcą dbać o te automaty, wam powiedzą. Między 60 a 80 tysięcy wymieniać olej w każdej skrzyni, zarówno w manualnej i w automatycznej, a w automatycznej na to zwrócić szczególną uwagę, ze względu na tę temperaturę, ze względu na te tarcze sprzęgłowe i na te wszystkie aspekty, które tutaj wymieniłem, trzeba zwracać uwagę i trzeba wymieniać olej w skrzyni biegów. Na olej właściwy, taki jaki ma być. Co do rodzaju wymiany, no bo są dwie, jest dynamiczna, jest statyczna. Dynamiczna jest oczywiście droższa i pozwala na wypłukanie, wyczyszczenie tej skrzyni wraz ze wszystkimi elektrozaworami, natomiast statyczna, no to ile zleci, to zleci, resztę dolejemy. A ile zostanie, to tam zostanie. To już jest kwestia producenta, bo jeden producent zaleca wymianę dynamiczną, drudzy zalecają wymianę statyczną. Ja do Aisina 8G30 Gen 4 to nawet nie wiem, jaka jest zalecana wymiana. Nigdzie nie ma informacji na ten temat jeszcze. Jest nowy samochód i nawet połowa części <laughs> zamiennych nawet nie ma do tego auta jeszcze.
Bo sprawdzałem, więc na razie póki co się nie dowiem, jakie tam jest zalecane, ale niczym jadę do 60 tysięcy, to jeszcze sporo czasu minie. A jak tylko dojdę, to natychmiast jadę wymieniać olej i dowiem się wtedy, czy to będzie dynamiczna, czy statyczna. Ja rozumiem, że dynamiczna jest droższa, ale bo około 1300 zł się zaczyna, więc trochę jest, ale lepiej wydać 1300 zł na 60 tysięcy kilometrów niż mieć spokój i mieć pewność, że się wymieniło olej, jest świeży olej, ta skrzynia pracuje tak, jak ma pracować we właściwych warunkach, a nie w spalonym oleju. No bo jak to mówi Michu z M4K Garage, mówiąc o olejach na przykład silnikowych, ile razy można smażyć frytki na jednym oleju? No ile razy? No to tu jest bardzo podobna sytuacja. Tylko w silniku no, jest troszkę niższa temperatura, znaczy w skrzyni biegów jest troszkę niższa temperatura niż w silniku, ale mniej więcej zasada jest podobna, bo też ten olej jest przegrzewany. Jeździmy autostradą, na przykład, mamy załączony ten 1/8 bieg, ale mamy obroty, mamy prędkość, mamy obciążenia, mamy podgórkę, mamy z górki, mamy proste odcinki. Ten olej jest przegrzewany, tam jest naprawdę temperatura wysoka. Więc naprawdę warto... To są takie rzeczy, na których się nie oszczędza, czyli na olejach nie oszczędzamy, zarówno do silnika, jak i do skrzyni biegów. Do silnika co 10 tysięcy, nie rzadziej niż co 15 tysięcy, tak mówią, żeby wymieniać. Ale zalecają tak wszyscy mechanicy 10 tysięcy, a w skrzyni między 60 a 80 i stosować dobrą metodę wymiany i dobrą jakość oleju i tak samo się tyczy silnika i jestem pewny, i to wiele osób może potwierdzić, że skrzynia na pewno posłuży nam przez wiele lat i posłuży przez wiele lat, bo na pewno nie będzie to skrzynia, która będzie chodzić wiecznie. Tak samo silnik nie będzie taki, który wytrzyma wiecznie, bo to są elementy, które się po prostu zużywają. A my, wymieniając olej, możemy temu zapobiec. Także w tym odcinku to już będzie wszystko. Przedstawiłem Wam, jak to jest w kwestii tego oleju, moje wrażenia z użytkowania tego automatu i naprawdę warto wymieniać olej zarówno w silniku, jak i w skrzyni. Trzymajcie się, na razie.